Cześć, witam Was w kolejnym filmie i dzisiaj film będzie na temat pięćdziesiąt faktów o mnie. Będzie to pięćdziesiąt przypadkowych faktów, tak mi się zdaje. No, no to może zacznijmy. I film będzie rozdzielony na trzy części. Pierwsza część będzie teraz, będzie zawierała szesnaście pytań, a druga część będzie zawierała połowę i trzecia również połowę. Trzecia pojawi się za, za tydzień w sobotę, druga się pojawi w tą sobotę, a trzecia się a pierwsza się pojawi właśnie dzisiaj. No to zaczynajmy.
Teraz.
Pytanie numer jeden. Mam, znaczy odpowiedź. Mam dwanaście lat. No i fakt drugi. Mam młodsze rodzeństwo. Mam brata młodszego ode mnie o dwa lata, który ma dziesięć lat, a również mam siostrę, którą, która jest młodsza ode mnie o dwanaście lat. Ja mam teraz dwanaście, ona ma dopiero dwa miesiące, ponieważ urodziła się w tym roku. Fakt trzeci. Mam, nie mam dosyć długich włosów. Są one koloru ciemny blond i za chwilkę Wam zrobimy, zrobię Wam zbliżenie i zobaczycie, jak to będzie wyglądało. I chciałabym Wam właśnie powiedzieć, że tutaj miałam chorobę, miałam chory skalp, skalp głowy, ponieważ miałam na tym tak, taki łupież, to była taka skorupa zrobiona tak jakby z łupieżu. Wyleczyłam to i teraz mi możecie nie uwierzyć, wyleczyłam to po prostu szamponem dla dzieci. Tak, i wyleczyłam to szamponem dla dzieci. Właśnie teraz był taki urywek i mogliście zobaczyć, jak wyglądają moje włosy długościowo. Nie są, nie są długie, są takie średniej długości, miałam dłuższe, ale je ścięłam niestety. Okej. Fakt czwarty. Mam przyjaciółkę. Nie każdy ma przyjaciółkę, ja mam na szczęście. Tak jak w każdej przyjaźni były wzloty i upadki, ale bardzo często zauważyłam się, że się, że się sprzeczamy o byle co, naprawdę. Wystarczy byle co, żebyśmy się posprzeczały. Jak ja chcę pożyczyć długopis albo ona, to mi od razu nerwy biorą, za dużo po prostu się widzimy. Ale no, nie potrafimy bez siebie żyć nawet jednego dnia w wakacje, jak nie dzwoniła, ponieważ była na wakacjach, tak? I zwiedzała różne miejsca, nie dzwoniła do mnie przez tydzień. Ja byłam taka zmartwiona, nie wiedziałam, co się dzieje. Ja chodziłam taka zdenerwowana, cała się trzęsłam, ale w końcu jak zadzwoniła, to się tak wyluzowałam, byłam taka szczęśliwa. Było naprawdę fajnie. Nasza historia zaczęła się W drugiej klasie, czyli niejakie cztery lata temu, poznałyśmy się oczywiście w pierwszej klasie, ale tak bardziej zbliżyłyśmy się jako przyjaciółki w drugiej, podczas komunii, podczas pierwszej komunii świętej. Dała mi takiego aniołka na pamiątkę i ja byłam bardzo szczęśliwa, naprawdę bardzo ją polubiłam i wiedziałam, że to może być naprawdę fajna przyjaźń. No i od tamtej pory przyjaźnimy się już cztery lata. Także serdecznie Cię pozdrawiam, Ewo, i no.
Fakt piąty. Faktem piątym jest to, że uwielbiam kolor fioletowy. Nie mam butów fioletowych, ponieważ znam mnie, nie lubię odzieży o, kolor, o kolorze fioletowym, ale lubię za to ściany fioletowe. Mam białe dodatki do pokoju, fioletowe ściany.
O, to jest moje łóżko, jak widzicie jest to fioletowo-białe łóżko, także poduszki ma białe, a tutaj całe jest fioletowe. Dywan również bardzo, bardzo, ale tu mi się podoba. Jest to dywan fioletowo-jasny, fioletowo-ciemno, biały. Także nie bierze się go trudno, bardzo łatwo się go odkurza i ma jasne kolory, także jest ok. Fakt szósty. Siódmy. Będzie to fakt, ile mam wzrostu? Mam metr pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt sześć, nie wiem naprawdę dokładnie, ale tak od pięćdziesięciu trzech do pięćdziesięciu sześciu na pewno wyższa nie jestem. Jestem najniższa z dziewczyn z klasy, dlatego bardzo mi to przeszkadza, na przykład w graniu w koszykówkę, w siatkówkę to może nie, ale w koszykówkę tak, na przykład w staniu na bramce w piłce nożnej, to jak piłka leci nade mną, to ja jak jestem niska, to jak podskoczę, to nie potrafię aż tak wysoko podskoczyć, żeby złapać tą piłkę. No i zawsze muszę przynajmniej jeden albo trzy gole przepuścić. Fakt ósmy. Urodziłam się dwudziestego siódmego sierpnia w dwa tysiące trzecim roku i teraz prosiłabym, żeby nie, żebyście nie dawali komentarzy, że YouTube od, YouTube od, nie wiem, trzynastu czy tam iluś lat. To jest moja sprawa, więc mam nadzieję, że to zaakceptujecie i to Wam po prostu będzie odpowiadało. No, mam dwanaście lat. Cieszę się, gdy nadchodzą moje urodziny, ale z kolei jestem również smutna, no bo to jest koniec wakacji. Taki głupawy termin mam. Miałam się urodzić trzynastego września, ale urodziłam się o... Fakt dziewiąty. Faktem dziewiątym jest to, że Przepraszam, ale zapomniałam faktu dziewiątego, ale już, już sobie przypomniałam. Jest to fakt, czego się panicznie boję. Nie boję się ciemności, nie boję się horrorów. To jest dla mnie takie horrory, te zmory i to wszystko. To są dla mnie takie wymyślanki, cacanki. Ja w to osobiście nie wierzę i nie wierzę w Boga i w takie rzeczy, na przykład jak horror. No, także ja w to nie wierzę. No, także ja się nie, nie boję takich rzeczy jak duchy, demony i ciemność. Ja się boję zwierząt, tak. Niektórych zwierząt się boję. Boję się węży. Jakbym zobaczyła węża, to nie byłoby mnie już w tym miejscu. Boję się panicznie żab i ropuch. Mam bardzo złe wspomnienia z żabą, gdy byłam nad rzeką. Byłam jeszcze nawet ja, w, ja wtedy kończyłam przedszkole dopiero. No i to było, był to gorący letni, wakacyjny dzień. Pojechałam z rodzicami nad rzekę. No i nad, niestety, ale nad rzeką e, było, były takie małe żabcie, to dosłownie takie. No, ja lubiłam wtedy żabki, ja mogłam skakać razem z nimi po tym piachu. Tak e, bardzo lubiłam te zwierzęta. Ale gdy zobaczyłam, gdy weszłam do wody i zaczęłam pływać w takim kółku z moją mamą i z tatą, poczułam, jakby coś się o mnie tutaj otarło. I jak wzięłam to coś do ręki, to to była taka wielka żaba. Ja się tak zaczęłam krzyczeć, ona mi nie chciała zejść z ręki. Jakby mi się po prostu przyssała, tak próbowałam ją zdjąć. Także się ich boję, nie będę już rozwijać. Okej, kolejny fakt. Faktem dziesiątym jest moja ulubiona piosenka. Moją ulubioną piosenkarką jest Ariana Grande. Niektórzy mi mówią, że jestem do niej podobna, ale myślę, że no, nie jestem, może włosy tak trochę, ale nie wiem, czy wiecie, Ariana ma właśnie doczepiane włosy, ponieważ ona ma problem ze swoimi, ma bardzo włosy takie, które jej szybko wypadają i ma bardzo, bardzo cienkie, przynajmniej tak pisała na Facebooku. Yy, I musi sobie właśnie robić doczepy, doczepiać sobie. Ale ja bardzo lubię tą piosenkarkę i jej ulubioną, yy, jej ulubiony, jej utwór jest moim, to mój ulubiony, to jest Break, Break Free. Nie wiem, jak to się wymawia. Chyba Break Free. Jak nie, to mi napiszcie w komentarzach jak. Ale to jest właśnie mój ulubiony utwór. Fakt jedenasty jest taki, że bardzo lubię sushi. Nie wiem dlaczego, nie będę rozwijała tej historii <laughs> znowu o sushi, jak poznałam sushi, ponieważ zanudzam Was pewnie tymi historiami, ale bardzo lubię sushi, jest to dosyć droga potrawa, no ale bardzo, bardzo lubię. Lubię również jeść ryby.
Niektórzy na ryby w ogóle reagują fuj, ble, nienawidzę ryb, ale ja naprawdę lubię jeść ryby i lubię jeść również łososia. Jest to bardzo, bardzo pyszna ryba. Również bardzo lubię pić wodę z cytryną. Fakt dwunasty jest taki, że nienawidzę matematyki, ponieważ e, nie rozumiem jej, dla mnie to jest czarna magia i tyle. Nienawidzę tej matematyki. Uwielbiam chodzić na zakupy, ale nie lubię wydawać pieniędzy. Lubię, jak ktoś mi kupuje te rzeczy, ale ja sama osobiście, no chodzę, bardzo lubię chodzić po sklepach, na przykład moja mama nie, nie lubi ze mną chodzić. Ja lubię, naprawdę, ja bym mogła chodzić całymi dniami. No. Bardzo boję się przejścia do... Kolejny fakt to jest to, że bardzo boję się przejścia do gimnazjum, z podstawówki do gimnazjum, ponieważ jestem teraz w szóstej klasie. Dlaczego przeraża mnie ten test gimnazjalny? Wszyscy mówią, że on jest tak trudny. Nie jest tak trudny jak matura, ale naprawdę wszyscy mówią, że jest po prostu przerażający. No, no i ostatnim, przedostatnim faktem będzie to, że uwielbiam, kocham zapach lakieru do paznokci. Tak, to jest chore, może to być chore dla innych, ale ja po prostu kocham zapach lakieru do paznokci i niektórzy tego nie lubią, ale ja naprawdę, naprawdę lubię.
Ostatnim faktem będzie to to, że bardzo, ale to bardzo lubię robić zdjęcia. Sobie, komuś w ogóle mogłabym zostać fotografem, ale jest y, też to, y, tego troszeczkę taki minus, że lubię również być na zdjęciach, pozować do zdjęć. Czyli tutaj y, chciałabym zostać w przyszłości kosmetologiem, ale ja za to kocham robić zdjęcia i kocham pozować do zdjęć i tutaj właśnie mam dylemat, ale myślę, że mam jeszcze czas na zastanowienie się nad tym. I to by było na tyle w pierwszej części. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Jeśli tak, to oczywiście dajcie łapkę w górę. Tak samo tak jak w tamtym filmiku o złe komentarze prosiłabym o zostawienie je dla siebie, ponieważ yy, jak zostawicie taki zły komentarz, no to mi jest wtedy przykro, a jak zostawicie go dla siebie, no to tam ja o nim nie wiem i po prostu jest wtedy dobrze. A jeśli chcecie, macie jakieś uwagi dotyczące filmu, to oczywiście napiszcie, co tam Wam się nie spodobało, a ja postaram się w kolejnych filmach to y, zmienić, tak, żeby nie było tych, żebym nie popełniała po prostu tych samych błędów, ponieważ to są moje początki na YouTubie. No i mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeśli chcecie być na bieżąco, to oczywiście subskrybujcie mój kanał. E, jeśli jesteście ciekawi moich filmów, e, to ja nie mam dużo filmów, więc mam tylko cztery filmy dopiero. Jak wejdziecie w mój kanał, to na pewno będziecie mogli sobie je obejrzeć i oczywiście załapkować. A więc do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!